<laughs> Cześć! <clears throat> Dzięki dla czarownicy. <laughs> Nie, no dobra, okej, tak się ktoś podpisał y, za wpłatę na zrzutę. Od razu mówię, dlaczego tutaj idę po ulicy, bo tu y, raz, że jak coś jedzie, to wolno, a drugi raz, że tu jest dużo przeszkód na chodnikach, nie? A jak słyszę, że coś jeździ, to schodzę na chodnik. Y, no, mordeczki, sporo was tu przybyło. Y, także, y, co chciałem wam powiedzieć? A, y, bo ktoś się pytał, czy to może być po Czarnobylu, że nie widzę. Nie, to nie jest po Czarnobylu. Mam mamę niewidomą, bo tam ona miała wady wrodzone, a ojciec stracił wzrok. I tu gdzieś kiedyś był taki zakład dla niewidomych, tam robili szczotki, robili rozmaite pędzle i tak dalej. No i oni tu się pobrali, nie? Tu dużo było niewidomych w ogóle kiedyś w Rynie. Także tak to wygląda. Co ja mogę wam powiedzieć? No, ja tam często opowiadam jakieś dziwne historie, treści o sobie, to zapraszam do playlisty tam Vlogasy Niewidasy i zapraszam do mojej playlisty, którą się lubię chwalić, z kamerą przez świat. To są tam moje wycieczki, przeważnie samodzielne. Czasami ktoś mi gdzieś pomagał nagrywać, czasami sam nagrywam, są i z Zakopanego, jak jeździłem po Gdańsku, po Łodzi, po Gdyni, z Krakowa coś tam znajdziecie, z jakichś tam muzeów, ze skansenów, jak na latarnię wchodziłem morskie i tego typu rzeczy. Także filmy sam montuję. Kiedyś nawet pokazywałem, jak filmy montuję. No a tak ogólnie co tam, e, możecie zajść do playlisty wypady rowerowe. To, to jest jak z kolegą Grzesiem, jak tu mieszkał, to jeździłem z nim na tandemie. Są wypady do Szwecji. E, lubię tam sobie czasami coś pomajsterkować. Stary jestem, nie chce mi się yy, coś tam porobić. Yy, ogólnie mi to daje satysfakcję, że coś samemu zrobiłem, nie? Teraz się na przykład wróciłem do gry na akordeonie. Tak jak tam niektórzy już zauważyli, na jesieni wróciłem po siedmiu latach. Yy, no bo zrezygnowałem, bo tam gadali na mnie, że to grama, a to tego, a to... No tam raz na pół roku zagrałem po piętnaście minut, a nie, teraz, teraz siedzę, akordeonu nie chowam, bo jak wiem, że schowam go, to już go nie wyciągnę, nie? No i to sobie tam próbuję zagrać, jak coś tam mi w ucho wpadnie. Jedne utwory gram lepiej, drugie gorzej, tam się na trąbce trochę uczę. Nie chcę być muzykiem tak dla własnej satysfakcji, coś tam sobie pobrzdąkać, nie? Na harmonijce gram, także możecie to sobie obejrzeć. Są też tam, jak gdzieś tam chodziłem po plaży sam, takie rozmaite historie. Teraz w Zakopanem byłem Jakoś pod koniec maja, tak po dwudziestym, coś takiego, od dwudziestego maja byłem sam, to możecie sobie obejrzeć w playliście z kamerą przez świat, tam są właśnie takie moje wycieczki. Poszłem sobie na górę Grzesia, poprosiłem tam wolontariuszy z tego parku, znaczy z parku, z Tatrzańskiego Parku Narodowego, tam co sprzątają. Zabrali mnie na Grzesia, tam później drudzy mieli mnie gdzieś tam też wziąć w górę, ale się bali z niewidomi. To sobie położyłem sam po Zakopanym, później wpadłem na pomysł, żeby pójść na mm, ten park linowy. Zadzwoniłem, się umówiłem, sobie przeszłem tam trasę, też jest tam jak chodziłem yy, i byłem na skoczni, nie? W tamtym roku, no to możecie sobie zobaczyć, jak tam wchodziłem na skocznię, gdzieś tam jest filmik yy, z ludzi, po prostu poprosiłem, którzy tam szli, a w tym roku sobie już yy, deszcz padał, mówię, kolejką wjadę, czekałem na ludzi, może ktoś będzie jechał. W końcu się okazało, że niepotrzebnie czekałem, bo jak się znaleźli ludzie, którzy idą, to obsługa ze mną wjechała i wjechałem sobie, zjechałem, także mam nawet zdjęcie na pamiątkę z góralem, który ze mną wjeżdżał, bo się okazało, że on jest ratownikiem tatrzańskim, nie? Tam gdzieś w tych grupach sobie służy. Także to tyle, no. Dzisiaj nic nie nagrywałem, bo raz, że mi się nie chciało. Ostatnio takie te upały, to mi się nic nie chce. Drugi raz, że trochę tam miałem zajęć i tak się czas zleciał, teraz wieczór. Trochę pobrzdąkałem. O, wentyl mi się przycinał w trąbce, trąbkę trochę przeczyściłem. Kurna, się zawsze o te wentyle boję, a wyczyściłem, przesmarowałem i dalej działa. Także pozdrawiam, zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordy, o obserwacji TikToka, subskrybowaniu kanału. I fajnie, że przybywa obserwujących na TikToku, czy tam y, subskrybentów na YouTube. Bajo!